I pan prezydent elekt jest prawomyślnie wybranym panem prezydentem elektem, to naprawdę trzeba przestać, przepraszam, że to powiem, ujadać.
Ja wzywam do pokoju, do spokoju, drodzy Państwo, ale gwarantuję, że jak ktoś będzie chciał zniszczyć polską demokrację i zabrać nam zwycięstwo, to pierwszego zobaczycie mnie jako protestującego przeciwko takiej bandyterce. Współczuję skurczybykom.
Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. W Polsce rozgrywa się dziś polityczny spektakl, który wstrząsa fundamentami demokracji. Donald Tusk i jego rząd nie tylko otwarcie podważają wynik demokratycznych wyborów prezydenckich, ale robią wszystko, by zniszczyć Karola Nawrockiego, legalnie wybranego prezydenta, który stanął na drodze ich politycznej dominacji. Czy mamy do czynienia z próbą unieważnienia wyborów? Czy Tusk realizuje plan, którego celem jest wymazanie decyzji suwerena i narzucenie własnego porządku? Wszystko wskazuje na to, że tak, wszystko zaczęło się od jednego głosu. Tak, jednej, jedynej pomyłki w komisji wyborczej w Zabrzu, gdzie głos oddany na Karola Nawrockiego został błędnie przypisany Rafałowi Trzaskowskiemu. Zgodnie z procedurą sprawa została zgłoszona, a Sąd Najwyższy nakazał przeliczenie. Proces przebiegł publicznie, transparentnie, pod okiem kamer i mediów. Wynik? Błąd? Potwierdzono, ale nie miał on żadnego wpływu na rezultat wyborów. Nawrocki wygrał. Punkt. Jednak dla Donalda Tuska i jego ludzi nie był to koniec, początek bezpardonowego ataku na same podstawy państwa prawa. Zamiast przyjąć demokratyczny werdykt, Tusk i jego rząd rzucili się do ataku. Z pomocą zaprzyjaźnionych mediów i politycznych sprzymierzeńców takich jak Roman Giertych i Adam Bodnar, rozpoczęto budowanie atmosfery nieufności, chaosu i podejrzeń. W przeliczeniu jednego głosu zobaczyli szansę na zniszczenie reputacji Karola Nawrockiego i storpewanie jego prezydentury, zanim jeszcze oficjalnie objął urząd. Giertych grzmiał o konieczności nowych wyborów, Bodnar publicznie kwestionował legalność działań sędziów, a media rządu Tuska rozpętały medialną burzę, jakby Polska znalazła się na krawędzi puczu. Ale w rzeczywistości nie było żadnego puczu. Nie było fałszerstw, nie było spisku. Był jeden ludzki błąd, skorygowany zgodnie z procedurą. A jednak Tusk, zamiast studzić emocje, dolewał oliwy do ognia. Jego rząd nie zachowywał się jak obrońcy demokracji, ale jak gracze, którzy przegrali partię i teraz próbują przewrócić szachownicę. Zamiast zaakceptować wynik wyborów, rozpoczęli ofensywę propagandową mającą na celu podważenie ich ważności. Z premedytacją przekształcili drobną pomyłkę w akt oskarżenia wobec całego systemu wyborczego.
Co ciekawe, nawet sam komentator tego wielodniowego spektaklu w Zabrzu przyznał, że gdyby doszło do powtórki drugiej tury, Karol Nawrocki wygrałby z jeszcze większą przewagą, ponad 55% głosów. Dlaczego? Bo Polacy mają dość histerii, chaosu i niekończących się ataków na legalnie wybrane władze. Chcą stabilności, chcą normalności i mają dość rządu Tuska, który gra na emocjach, zamiast szanować demokratyczne zasady. To, co dziś obserwujemy, to nie jest troska o sprawiedliwość. To jest czysta polityczna kalkulacja. Tusk doskonale wie, że jego koalicja się sypie, że nie panuje nad partnerami, że społeczne poparcie topnieje. Wie również, że Nawrocki jako nowy prezydent może okazać się realnym zagrożeniem. Liderem, który nie boi się mówić prawdy, działać zdecydowanie i przypominać o tym, czym powinna być służba publiczna. Dlatego właśnie trzeba go zniszczyć. Dlatego trzeba zniszczyć jego mandat, zanim jeszcze zacznie rządzić. Rząd Tuska nie przebiera w środkach. Wykorzystuje media do szerzenia dezinformacji, podburza emocje społeczne, wywiera presję na sądy. A wszystko po to, by wmówić obywatelom, że wybory były sfałszowane, że system nie działa, że prawda jest gdzieś ukryta. To klasyczny model destabilizacji. Uderzyć w instytucje, podważyć ich wiarygodność, osaczyć niezależnych sędziów i stworzyć iluzję, że demokracja zawiodła. Tymczasem zawiódł rząd. Zawiódł Donald Tusk. Nie wystarczyło im przeliczenie głosów. Nie wystarczyło oficjalne potwierdzenie wyniku, bo celem nie jest wyjaśnienie prawdy, celem jest zniszczenie przeciwnika. Nawrocki ma być symbolem nielegalności, nawet jeśli wszystko wskazuje na to, że został wybrany uczciwie. Jedynym argumentem Tuska jest krzyk o tym, że system jest niewiarygodny, że wybory trzeba powtórzyć. Ale krzyk nie zastąpi faktów. A fakty są jednoznaczne. Karol Nawrocki wygrał i to w sposób absolutnie legalny. Problem w tym, że strategia Tuska to nie tylko atak na jednego człowieka, to atak na cały system. Jeśli pozwolimy, by pojedynczy głos skorygowany zgodnie z prawem stał się powodem do żądania nowych wyborów, to otwieramy puszkę Pandory. W przyszłości każda przegrana może zostać zakwestionowana, każda porażka uznana za efekt spisku, każde głosowanie stać się początkiem politycznej wojny. A wtedy żadna demokracja nie przetrwa. To nie jest walka o sprawiedliwość, to wojna o władzę. Tusk wie, że czas ucieka, wie, że jego poparcie słabnie, a obywatele mają dość jego cynicznych gierek. Dlatego postanowił zagrać wa-bank, podważyć wybory, zohydzić przeciwnika, zamienić błąd w oskarżenie. To desperacka próba odzyskania wpływów, która może kosztować Polskę znacznie więcej niż chwilowy kryzys polityczny.
Bo demokracja nie umiera od razu, umiera powoli, z każdą podważoną decyzją, z każdym zmanipulowanym newsem, z każdą próbą unieważnienia werdyktu suwerena. I to właśnie dziś obserwujemy umiejętne, zaplanowane podkopywanie fundamentów państwa przez tych, którzy kiedyś przysięgali je chronić. Przez ludzi Tuska, którzy w imię politycznej zemsty są gotowi spalić wszystko, co jeszcze łączy obywateli. Zabrzańskie przeliczenie głosów powinno być zamknięciem tematu, a stało się początkiem politycznej ofensywy przeciwko Nawrockiemu, przeciwko niezależnym sędziom, przeciwko prawdzie. Jeśli dziś nie powiemy dość, jutro może być za późno. Bo to nie Tusk został oszukany. To Tusk oszukuje nas, społeczeństwo, które zasługuje na stabilność i szacunek dla decyzji wyborczych. Czy Tusk próbuje unieważnić wybory? Odpowiedź brzmi tak. Czy mu się to udaje? To zależy tylko od nas, od naszej zdolności do rozróżnienia faktów od manipulacji, prawdy od politycznego teatru. Bo jeśli dzisiaj oddamy pole bez walki, jutro nie będzie już czego bronić. Karol Nawrocki, mimo brutalnej nagonki ze strony obozu Donalda Tuska, nie tylko zachował zimną krew, ale również zyskał sympatię wielu Polaków, którzy w jego opanowaniu i szacunku do procedur dostrzegli autentycznego lidera. Tego właśnie boi się Tusk, że jego przeciwnik, pozbawiony medialnego zaplecza, a jednak uczciwy i konkretny, zyska szerokie poparcie społeczne. Dlatego trzeba go zniszczyć, zanim jeszcze zdąży pokazać, co potrafi. Dlatego rozpętano ten polityczny sabat, w którym jeden głos urasta do rangi ogólnonarodowego spisku. Manipulacja opinią publiczną trwa w najlepsze. Widzimy, jak z dnia na dzień media prorządowe prześcigają się w budowaniu atmosfery sensacji. Komentarze o rzekomych zafałszowaniach, nieprawidłowościach i naciskach zalewają przestrzeń informacyjną, mimo że nie ma żadnych dowodów na jakiekolwiek naruszenia. Rząd Tuska świadomie pompuje tę narrację, wiedząc, że w dobie emocjonalnej polityki nie liczy się prawda, lecz to, kto głośniej krzyczy. A głośniejszy, niestety, często wygrywa bitwę o świadomość społeczną. Jednak cena, jaką za tę grę płacimy, jest ogromna. Zaufanie do instytucji publicznych, sądów, komisji wyborczych, urzędów topnieje z każdą kolejną insynuacją płynącą z ust polityków obecnej władzy. Tusk i jego rząd podkopują wiarygodność struktur państwa nie dlatego, że mają dowody, ale dlatego, że nie potrafią zaakceptować przegranej. To nie jest konstruktywna krytyka, to sabotaż z premedytacją, który może doprowadzić do trwałego paraliżu demokratycznych mechanizmów w Polsce.
Co więcej, jeśli raz pozwolimy na to, by przegrani politycy narzucali całemu krajowi swoją narrację o rzekomej niesprawiedliwości, otwieramy drzwi do anarchii. Każde kolejne wybory mogą być sabotowane, każda kolejna porażka kwestionowana. Przestajemy żyć w systemie, w którym wybory rozstrzyga się przy urnach, a zaczynamy dryfować w kierunku systemu, w którym wynik zależy od tego, kto pierwszy rzuci cień podejrzenia. I właśnie do takiego modelu prowadzi nas Donald Tusk. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.